Dziś będę trochę mówić o page builderach, które są taką nakładką do WordPressa. Powiem wam trochę o wadach i zaletach, albo zaletach i wadach, nie wiem, jak tam wolicie. Zacznę od tego w ogóle, co to są page buildery. A krótko mówiąc, to są narzędzia, które umożliwiają wam tworzenie waszej ulubionej strony internetowej bez wiedzy technicznej, tak bym to ujął krótko. Macie takie opcje tylko typu drag and drop i konstruujecie w sposób taki, jaki najbardziej sobie wymarzycie. Więc jakby to jest jakby taki etap pośredni pomiędzy wyborem template'a gotowego, a już taką prawdziwą deweloperką. To jest taki etap pośredni, bym powiedział. Przejdę tak, do zaletów page builderów jest na pewno łatwość użytkowania. To można powiedzieć sobie, w pewnym sensie jest łatwość użytkowania. Mam na myśli, że się unika tego kodowania, że nie mamy tych technicznych spraw, tylko takie proste komponenty, które tylko przeciągamy i w ten sposób sobie budujemy, tak jakbyśmy my sobie wyobrażali, że ta strona powinna być, a nie tak jak nam szablony na przykład narzucają. Elastyczność w projektowaniu, czyli mamy taką mega dużą dowolność, bardzo miliard różnych opcji. Tworzenie stron bez wiedzy programistycznej, to już wcześniej wspomniałem, że nie musimy się generalnie na tym znać, aczkolwiek tutaj jest kwestia UX, UI, to tutaj troszeczkę jednak wchodzimy, ale i tak zachęcam do eksperymentowania. Osadzanie wielu elementów, relatywnie szybkie tworzenie stron. Mam na myśli to, że nie trzeba wymyślać czegoś na nowo, tylko po prostu korzystamy z gotowych narzędzi, komponentów i budujemy sobie tak jak z klocków stronę. Responsywny design to znaczy, że nasz content dopasowuje się do wielkości ekranu. Ja wiem, że powszechnie mówi się jakoby do mobilnych urządzeń się mówi i tak dalej, ale tak na dobrą sprawę mówi się najpierw o viewporcie, czyli o wielkości viewportu, a mobilne oznacza dopasowanie pewnych zachowań kontrolek do małych powierzchni. Ale przyjmuje się, że generalnie powiem, że to do mobilnych i do tabletów to wtedy wszyscy jakoby łatwiej to się ogarnia. Na plus też można trochę zaliczyć regularne aktualizacje i wsparcie. Jest też duża społeczność i wsparcie, tak samo można zasięgnąć jakiś porad, zapytać się, więc to na pewno jest to dobre. Przykładem tego może być też Elementor na przykład, który ma dość dużą społeczność i można tam zasięgnąć dużo ciekawych porad, a nawet poczytać jeszcze, z czym tam ludzie walczyli, jak rozwiązali, jakie mieli inne sposoby na to, na taki, a nie inny problem. Jest też częściowe wsparcie SEO, a częściowe dlatego, że w większości oni współpracują, że tak powiem, pomiędzy pluginami, które są powszechnie dostępne już do WordPressa, jak Rank Math, więc oni tam współpracują. Za wiele nie ma tam wsparcia z tego SEO, bo z reguły raczej Cel jest taki, żeby użytkownikowi raczej nie zaprzątać głowy tymi rzeczami, które mu są generalnie niepotrzebne, a skupiłby się na budowaniu tej swojej ukochanej strony internetowej, czy też zacząć w ogóle przygodę w internecie. A tu tak sobie pokrótce tylko wypisałem, ale przewinę troszkę dalej. Na prezentacji to celowo zostawiłem, żeby jak ktoś przeglądał później tą prezentację, mógł sobie doczytać, o co w ogóle chodziło w tych punktach, które wymieniłem. Musimy też powiedzieć sobie o wadach trochę tych page builderów, bo to nie jest tak, że instalujemy sobie page buildera, nakładka na WordPressa i załatwiamy wszystkie sprawy, drag and drop i mamy wszystko gotowe i tak dalej. Myślę sobie, że te wymienienie tych wszystkich wad, o których za chwileczkę jeszcze powiem, one nie są po to, żeby kogokolwiek przestraszyć, żeby powiedzieć: przestań używać page buildera, tylko przeciwnie. Jak będziecie znać pewne rzeczy już naprzód, zanim zaczniecie jeszcze korzystać z tych page builderów, no to będziecie mieli świadomość, do jakiego punktu możecie dotrzeć, bo jest taki punkt krytyczny w page builderach. Budujecie, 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 ale potem nagle się okazuje, że macie problem na przykład z dostępnością cyfrową. No generalnie żaden z nich nie jest dostępny, tak mówiąc szczerze, i daleka jest jeszcze droga do tego. Ja nawet nie wiem, czy one kiedykolwiek będą dostępne. To wszystko zależy od wewnętrznych priorytetów, jakie sobie ustawiają. No, to może być problem dla tych, co na przykład działają na określonych rynkach, jak Stany Zjednoczone, czy nawet teraz w Europie po tym Europejskim Akcie Dostępności. Więc jak ktoś ma już z tyłu głowy to, że okej, będę miał z tym problem, ale wychodzę na chwilę, a potem to poprawię na lepsze, bo chcę poeksperymentować, to okej. Ale mówię wam po to, żebyście mieli świadomość tego, że coś takiego istnieje, taki problem i w pewnym momencie zderzycie się z tym problemem, ale już będziecie wiedzieć, a nie na zasadzie zaskoczenia. I a propos tej cyfrowej dostępności, to co możecie zrobić i też mogę was bardzo zachęcić do tego, żebyście jednak pisali i bombardowali tych wszystkich wykonawców page builderów i przypominać im o tym, bo prawda jest taka, <laughs> że oni podejmują akcję w momencie, w którym widzą, że jest masa takich zapytań. Wtedy dla nich jest to wartościowe, więc nawet jak się na tym nie znacie, napiszcie e-maila: hej, nie działa mi kontrolka, nie mogę formularza zrobić, coś tam. Wtedy oni podejmują akcję, a tak to myślą, ile w statystykach takich ludzi? Jeden. No to low priority. No dlatego zachęcam wszystkich do wysyłania maili, do submitowania ticketów. To naprawdę uwidacznia problem. Wydajność, no te page buildery niestety im więcej tam dodajesz, tym więcej tego kodu musi się wykonywać. Już nawet nie wnikam w szczegóły, jak ten kod jest bardzo rozbudowany, nawet do najprostszych elementów, najprostszych zadań. To są <laughs> czasami naprawdę dziesiątki megabajtów, które użytkownik musi ściągnąć. No i tak jak niech ktoś sobie potestuje, weźmie telefon i sobie potestuje, jak taka strona działa na takim page builderze, kiedy mam słabe łącze i muszę ściągnąć te 10 megabajtów. Także ta wydajność strony niestety troszeczkę kuleje, a to ma też trochę wpływ na SEO, dlatego że jest jednym z parametrów ważniejszych jest prędkość. Prędkość ściągania, prędkość renderingu, to ma wszystko znaczenie.
Ale tak jak powiedziałem wcześniej, to nie znaczy, że powinniście się zatrzymać w eksploracji, bo to nie powinna być blokada dla was, ale powinniście o tym wiedzieć. Ograniczona elastyczność. To też można powiedzieć, że w poprzednim slajdzie powiedziałem, że jest mega elastyczność, ale też jest ograniczona, no bo mega polega na tym, że macie jednak tych miliony komponentów, ale jak zaczynacie drążyć temat i chcecie coraz więcej dodawać, bo żeście zauważyli na przykład na jakiejś stronie coś się dzieje fajnego, jak klikniesz, tu się otworzy, tam się zrobi, nagle się okazuje, że w Page Builderze nie możecie tego zrobić. Więc jakby ta kustomizacja jest do pewnego poziomu tylko i więcej tego zrobić nie możecie. Czasem występują problemy z aktualizacjami i nie tylko ich, bo Page Builder potrafi się zaktualizować, ale są pluginy, które są również zainstalowane na twoim WordPressie i one mogą na przykład wpływać na działanie Page Buildera. Także jeżeli chcecie sobie testować, jak działają aktualizacje, to zachęcam najpierw to robić na jakimś środowisku typu staging, czyli przed produkcją, zrobić sobie aktualizację i zobaczyć, czy się wszystko zachowuje ok. Jak jest ok, puszczamy na produkcję i jest w porządku. Złożoność w zarządzaniu. Te page buildery aktualne, które przynajmniej ja eksplorowałem, niektóre mają trochę bardziej uproszczony interfejs, niektóre idą w drogą, żeby ci wszystko pokazać naraz. Nie wiem, to dla niektórych może być to dobre, bo od razu widzą wszystko, ale niektóre potrafią skupić się na tylko wybranych paru elementach, a resztę gdzieś tam schować, bo naprawdę jak się widzi tak za dużo, to można być przygniecionym natłokiem tych wszystkich informacji, które są dostępne podczas konstrukcji swojej strony. Jak każde oprogramowanie, tak to również posiada potencjalne luki w zabezpieczeniach. No i czasami jest to szybko łatane, czasami nie, ale no musimy mieć taką świadomość, że czasem te luki występują. I problemy z optymalizacją SEO, SEO, to już tak troszkę wcześniej też mówiłem, ale z tego względu, że page buildery generalnie nie produkują takiego semantycznego HTML-a, nie, mamy problemy z wydajnością, to te pewne parametry jednak wpływają na ten page ranking, który mamy. Choć teraz page ranking to i tak jest <laughs> trochę abstrakcja i już zaczyna być w dobie AI, więc tak naprawdę AI sobie tak do końca trochę radzi z ładowaniem, nawet jak mamy nie wiadomo jak zbudowaną stronę, to starają się to przeanalizować, ale z doświadczenia wiem własnego, że im lepiej zaprogramowana, im lepiej zrobiona strona, to te automatyczne boty, przecież to jest zwykłe oprogramowanie. Im lepiej macie to zrobione, tym one lepiej rozumieją tą waszą stronę. Im większy macie taki chaos, bałagan wewnętrzny na tej, to one mają trudności tak naprawdę ze zrozumieniem kontekstu. I dlatego to jest ważne, że raz, że coś napiszecie, ale to może być zaprogramowane w taki sposób, że maszyna rozumie to inaczej niż to wy widzicie na ekranie. I dlatego są te problemy troszeczkę z tą optymalizacją SEO.
Tu też podsumowałem te wszystkie wady, możecie potem poczytać sobie, te slajdy będą dostępne oczywiście po prezentacji. SEO i page buildery, takie podsumowanie, jak jest nadmierne generowanie kodu, powielanie metadanych, problemy z indeksacją, dynamiczne generowanie treści. To dynamiczne też warto wspomnieć, bo to coś, co generujecie, crawlery wchodzą raz, renderują stronę, a wy potem generujecie coś, a crawler już dawno opuścił waszą <laughs> stronę, więc tak naprawdę treść się nie indeksuje wówczas. Optymalizacja, wybór page buildera z naciskiem na czysty kod, ale kto to sprawdzi? No tak naprawdę musisz być ekspertem, żeby to sprawdzić, jaki jest ten czysty kod. To jest troszeczkę taka walka z wiatrakami. Trzeba po prostu zamknąć oczy i powiedzieć, dobra, niech to robi to, co robi, ja chcę tylko mieć swoją stronę, zbudować ją według swoich tam wizji i to jest wszystko. Praktyczne wskazówki. No to jest tak, że używajcie po prostu wtyczek do optymalizacji bardziej już zaimplementowaną po stronie WordPressa jako zwykły plugin. Już się nie przejmować tym, co robi Page Builder w zasadzie, ponieważ to, co zrobią te pluginy, już wystarczająco dość dobrze ogarną tego Page Buildera i nie ma już powodu do zmartwień, żeby kolejne instalować pluginy już na górkę, że tak powiem, Page Buildera. O dostępności już mówiłem więcej, ale na razie jest tak, że te page buildery, tylko dodam, że nie spełniają tych wymagań ani Europejskiego Aktu, ani ADA w Stanach Zjednoczonych, ani w Kanadzie. Także generalnie jest długa droga, choć trochę żałuję, że nie przywiązują do tego aż tak dużej wagi. Szkoda trochę. Ale no zobaczymy. Z biegiem czasu może będzie się to polepszać. O wydajności też mówiłem tu w szczegółach, tylko jest, że co ma wpływ na szybkość ładowania, no to masa oczywiście kodu, który tam generują w megabajtach czasami. Co może pomóc oczywiście, to ta minimalizacja kodu, optymalizacja obrazków. To, co możecie zrobić, to na pewno optymalizacja obrazków, używanie pamięci podręcznej cache, albo wybór lekkiego page buildera. Ja trochę tak <laughs> dodałem lekkiego, ale to musicie sobie też ocenić sami, czy wam się łatwo pracuje z takim page builderem i na przykład czy stronę, którą wy wyprodukowaliście, utworzyliście, czy ona jest, klikasz, lekko się ją używa, czy szybko, czy responsywna jest. To są te rzeczy, które też możecie sami zweryfikować i na tej podstawie na przykład powiedzieć, dobra, ja chcę tego page buildera i z tym page builderem będę pracować dłużej. Możecie też używać narzędzi do analizy wydajności strony i sobie sprawdzać, jak one się tam zachowują, jakie mają błędy, ewentualnie zgłaszać. Nawet jeśli się do końca nie znacie, ale wykryjecie jakieś błędy, zachęcam te wysyłanie tych błędów do wykonawców tych page builderów, to im pomaga. To być może nie będą ignorować tych wszystkich błędów, a wezmą niektóre pod uwagę. Także zachęcam do korzystania. No i podsumowanie.
Mamy zalety i wady stosowania page builderów. To już o tym mówiłem wcześniej. Nie poddawajcie się. Powiedziałbym, że wszystkie produkty mają oczywiście wady, ale korzystajcie z page builderów. To jest fajna przygoda. Kiedy się zacznie, tak naprawdę po jakimś czasie używania tego page buildera sami dojdziecie do pewnych wniosków. Na przykład jak bardzo kompleksowe to jest, jak bardzo musicie UX znać, że dlaczego ten element ma być tu, a nie gdzieś indziej, czy opcje takie, czy nie. To naprawdę rozszerza horyzonty. Także to jest taki etap bardzo fajny. Niektórzy kończą na tym etapie i bardzo dobrze, niektórzy idą dalej i rozwijają się jeszcze bardziej, drążą temat tego kodu i co tam się dzieje. Kluczowe czynniki na wybór page buildera, no to zwracam uwagę na SEO, dostępność cyfrową, wydajność. To są te rzeczy, no i łatwość użytkowania w zasadzie. To są takie cztery podstawowe elementy, na które bym zwrócił uwagę podczas wyboru. Jest to dość trudne nawet czasami w ocenie, bo jest tak dużo tych parametrów w tych page builderach, że na dobrą sprawę to po prostu zacznij używać parę tygodni, nawet parę miesięcy, przestaw się na następny i zobacz, jak to działa. I potem sam sobie wyrobisz zdanie, bo to, co napisane jest, to jest jedno, a drugie to jest życie. Najlepsze praktyki w celu optymalizacji strony z wykorzystaniem page buildera. No tutaj to oprócz samego page buildera to zachęcam do korzystania z wszelakiej maści pluginów, które są bezpośrednio dostępne do instalacji w samym WordPressie. Żebyście nie nadkładali też również tych pluginów takich do optymalizacji, bo to jest kolejna warstwa abstrakcji, która musi być przerobiona. A tak zrobicie to na zasadzie tylko WordPressa, wewnątrz instalujcie tam pluginy i popatrzcie, jak się zachowuje wasza strona. Jest szybciej się ładuje, renderuje się szybciej, dobrze to pomaga, ok. Czyli im mniej tych warstw, przez które musi przejść oprogramowanie, żeby przetworzyć to wszystko, tym szybciej to będzie chodzić.